Coraz większym problemem na plantacjach kukurydzy w całym kraju jest omacnica prosowianka. Jest to niewielki, ciepłolubny motyl nocny, którego gąsienice stanowią największe zagrożenie dla roślin kukurydzy. Główny problem omacnicy prosowianki polega na tym, że jest ona dość trudnym gatunkiem do zwalczenia. Dlaczego? Ponieważ jej gąsienice tylko przez krótki okres czasu pozostają na zewnętrznych częściach roślin kukurydzy, gdzie są powiedzmy wrażliwe na zastosowane przez nas metody zwalczania. Bezpośrednio po wylęgu gąsienice z reguły w ciągu kilku godzin, niekiedy do kilku dni migrują w różne zakamarki rośliny, tam się chowają, niekiedy wgryzają się w cienkie tkanki, no i tam stają się już niedostępne dla tak naprawdę zastosowanych metod ochrony roślin. Wobec tego tak niezmiernie ważne jest, żeby zwalczając ten gatunek przykładać dużą wagę do monitorowania jego obecności na plantacji, a przede wszystkim do poszczególnych stadiów rozwojowych, jakie się pojawiają. Bez względu na to, jaką metodę bezpośredniego zwalczania stosujemy, czy jest to metoda biologiczna, czy metoda chemiczna, tutaj musimy skupić się na obserwowaniu przede wszystkim pojawu motyli na polach kukurydzy. I do tego celu możemy zastosować różnego rodzaju pułapki czy to świetlne, czy feromonowe. Pułapki świetlne polegają na tym, że źródłem zwabiającym motyle jest światło. Motyl jest tak zwaną ćmą, reaguje na źródło światła, stąd też leci do wszystkich świecących urządzeń w ciągu nocy. I dzięki zastosowaniu pułapki świetlnej jesteśmy w stanie je zwabić w określone miejsce, uchwycić i później ocenić strukturę płciową, czyli ile jest samców oraz ile jest samic. Wobec tego te pułapki świetlne mają takie największe znaczenie praktyczne i pozwalają nam dokładnie poznać strukturę motyli w danym roku. Nieco mniej powszechnie stosowane i nieco mniej precyzyjne są pułapki feromonowe. Polegają one na zastosowaniu urządzeń, gdzie czynnikiem wabiącym motyle jest zapach z reguły płciowy samic. Stąd też pułapki feromonowe są wykorzystywane do łapania samców motyli omacnicy prosowianki. Niemniej od tego roku, od 2016 roku, na rynku są już dostępne feromony, które odławiają i samce, i samice. Stąd możemy właśnie również je dobrać do prowadzonego przez nas monitoringu. I kiedy ten monitoring dokładnie wykonujemy, możemy uchwycić moment nalotu szkodnika na plantację, czyli kiedy on się pojawia. Dzięki dodatkowym obserwacjom roślin kukurydzy możemy zobaczyć, kiedy szkodnik zaczyna składać jaja, jaka jest intensyfikacja tego procesu. No i na podstawie tego podejmujemy decyzję, jaką metodę zwalczania stosujemy. Czy to będzie biologiczna, która polega na niszczeniu jaj omacnicy prosowianki za pomocą biopreparatów zawierających kruszynka, czy też stosujemy metodę chemiczną, która polega na zwalczaniu preparatami chemicznymi świeżo wylęgłych gąsienic ze złóż jaj. Stąd jest niezmiernie ważne, że termin biologicznego zwalczania omacnicy prosowianki zupełnie nie pokrywa się z terminem zwalczania gąsienic. Różnica niekiedy w tych terminach to jest 2-3 tygodnie. Dlatego nie ma możliwości połączenia walki biologicznej z walką chemiczną. W chwili obecnej omacnica prosowianka, jak możemy tutaj zobaczyć na plantacji kukurydzy, no już schodzi na zimowanie. Kończy się okres wegetacji kukurydzy, gąsienice opuszczają dotychczasowe miejsca żerowania i wgryzają się w podstawę łodygi kukurydzy. I tutaj będą oczekiwać do kolejnego sezonu wegetacyjnego. Stąd też dla rolników teraz ważny moment do skutecznego zwalczania szkodnika. Wystarczy na takie ścierniska pokukurydziane zastosować dobrej jakości mulczer, który rozdrobni słomę kukurydzianą na sieczkę. Im drobniej rozdrobnimy resztki pożniwne kukurydzy, tym zwiększamy prawdopodobieństwo mechanicznego zniszczenia znajdujących się w nich gąsienic omacnicy prosowianki. I dzięki zastosowaniu dobrych, wydajnych mulczerów możemy na danym polu zniszczyć nawet do 70% przygotowanych do zimowania gąsienic omacnicy prosowianki. Jest to metoda w 100% ekologiczna, bezpieczna dla środowiska. Bardzo ważnym również jest zabiegiem, żeby to rozdrabnianie resztek prowadzić na jak największym obszarze, bowiem jeżeli zastosujemy je tylko na własnym polu, a sąsiedzi wokół nie przyłożą się do tego zabiegu, to niestety na wiosnę z tych resztek pożniwnych wylecą motyle, które zasiedlą naszą plantację. Dlatego tutaj trzeba też apelować do rolników, żeby razem rozmawiali ze swoimi sąsiadami, żeby tą omacicę zwalczać w ten sposób na jak największym obszarze i to dopiero przyniesie nam pozytywny skutek. Tutaj również w okresie jesiennym powinniśmy podjąć decyzję, czy uprawiamy kukurydzę w monokulturze, która zwiększa nam ryzyko silniejszego pojawu szkodnika w roku przyszłym, w tym dodatkowo zwiększa nam zagrożenie ze strony grzybów z rodzaju fuzarium, które również znajdują się w resztkach pożniwnych, czy też stosujemy płodozmian. Poza tym termin jesienny, zimowy to także okres, kiedy decydujemy się, jaką odmianę kukurydzy wysiejemy w kolejnym roku. I tutaj jest niezmiernie ważna rola plantatora kukurydzy, żeby zapoznać się z podatnością dostępnych na rynku odmian pod kątem omacnicy prosowianki, ale także i grzybów z rodzaju fuzarium.
Są odmiany wybitnie uszkadzane przez omacnicę prosowiankę, jak również takie, które szkodnik troszeczkę mniej zasiedla. Niekiedy się zdarza, że różnica między odmianą bardzo podatną a mało podatną jest dwu, a nawet trzykrotna. Czyli tak naprawdę jest o co się tak naprawdę bić, jeśli chodzi o dobór odmiany. Możemy w niektórych przypadkach nawet zrezygnować z walki interwencyjnej, pod warunkiem oczywiście, że szkodnik nie występuje masowo na danej plantacji. Z reguły kojarzymy, że omacnica prosowianka jest szkodnikiem kukurydzy i jest to słuszne stwierdzenie, bowiem na kukurydzy, czy to pastewnej, cukrowej, ozdobnej, czy też kukurydzy popcorn, gatunek ten powszechnie występuje i tutaj też masowo się namnaża. Ale omacnica prosowianka jest organizmem wielożernym, stąd też możemy ją spotkać również na innych uprawach prowadzonych przez człowieka. W ostatnim czasie szkodnik jest notowany między innymi w uprawach rabarbaru, w uprawach papryki, w uprawach buraka, był stwierdzany także w pędach winorośli. W ostatnim czasie mój kolega z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, dr Michał Pniak, zaobserwował żerowanie omacnicy prosowianki w pędach malin.